Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji. Zbliża się, proszę Państwa, Dzień Matki, więc z tej okazji pomyślałam sobie, że zatańczymy bardzo fajny układ choreograficzny, który stworzył Ira Weisburd gdzieś około 2 lat temu. Piosenka się nazywa My Mother, My Teacher, My Friend i też taki jest tytuł układu. Ok, to pokazuję Państwu. Zapraszam do kroków, do nauki kroków. I zaczynamy sobie od prawej nóżki. Robimy sobie do boku, wróć i przełóż. Ok, jeszcze raz. Prawa bok, wróć na lewą i przełóż prawą przed lewą. Ok, to samo zrobimy sobie drugą stronę. Do boku, wróć na prawą i przełóż. Tak? Jeszcze raz, 3, 4. Jeszcze raz. Prawo, przełóż, w lewo, przełóż. Ok. Ale jak wiadomo, do Iry trzeba trochę, musi komplikować, więc tu jak będziemy drugi raz robić krok w lewo, przełóż, trzeba będzie odwrócić się w prawą stronę. Krok już umiecie, tylko podczas wykonywania drugiego kroku w lewo trzeba się później odwrócić w prawo. 3, 4. W prawo, przełóż. W lewo, odwróć się. Tak? Odwrócimy się w prawo. Ok. Czyli tu będziemy kolejne kroki wykonywać, ale ja Państwu pokażę, co będziemy robić, stojąc dalej do Państwa w ten sposób. Ok, ale może powtórzmy jeszcze raz. W prawo, przełóż, w lewo, odwróć się. Dobra, dalej idziemy. Idziemy sobie krok, który już znacie. Krok, zamknij krok. I od lewej zrobimy sobie zrobimy sobie jazz box, czyli będziemy przekładać lewa przed prawą, oczywiście do tyłu, bok i czwarty krok przełóż. Ok, jeszcze raz. Krok, zamknij krok, przekładamy. Ok, jeszcze raz. 3, 4 do 3 razy sztuka. Krok, zamknij krok, przekładamy. Ok.
Ira nazywa ten krok teraz, który zrobimy nightclub. Zrobimy wolno w prawo, w lewo, przepraszam, i robimy sobie pstryczek. Ok, jeszcze raz. W lewo, tył, wróć. I to samo będzie w prawo, w prawo, tył, wróć. Ok, jeszcze raz. No to może zacznijmy od tego krok, zamknij krok. Przekładamy wolno, pstryczek, wolno, pstryczek. Ok, ale tu robiąc pstryczek też odwrócimy się i zrobimy obrót 180 stopni. To popatrzmy jeszcze raz. Przypuśćmy, że zaczynamy od lewej nóżki. Wolno, pstryczek, wolno, tak? I dwa kroki robimy w miejscu, żeby się odwrócić i znowu wolno, pstryczek. Jeszcze raz, 3, 4. W lewo, tył, wróć, w prawo, obrót, lewo, pstryczek. Jeszcze raz, 3, 4, w lewo, w lewo, pstryczek, w prawo, dwa kroki, żeby się odwrócić i znowu lewa w lewo i pstryczek. Ostatni raz, proszę bardzo. Wolno. Raz, dwa. Wolno. Raz, dwa. Wolno. Raz, dwa. I na koniec zrobimy 4 kroki przeplatanki. Przeplatanka i koniec tańca. Taniec zaczynamy od nowa. Jeszcze raz, proszę bardzo. To zacznijmy od nowa, już zmieniając poprawnie ścianę. 3, 4, próbujemy. Idziemy sobie prawo, przełóż. W lewo, obróć się. Pamiętamy, co było dalej? Robiliśmy krok, zamknij krok i jazzbox. Przekładamy. I robimy sobie wolno. Wolno. Raz, dwa. Wolno. Raz, dwa, obracając się. I znowu wolno. Raz, dwa. Jak zrobimy drugi raz i robimy sobie od prawej przeplatanka. Jeszcze raz. 3, 4. Idziemy. Prawo, przełóż. W lewo, zmień ścianę. Krok, zamknij krok. Przekładamy.
I w lewo, wolno. Raz, dwa. W prawo, wolno. Raz, dwa, zmieniając ścianę. I znowu lewa w lewo, lewo. Raz, dwa. I przekładanka, bok, tył, bok, przód. Tak, i zaczyna się taniec od nowa. Bardzo dziękuję. Wszystkiego najlepszego mamom z okazji Dnia ich święta. Sobie też mogę pożyczyć. Bardzo dziękuję i zapraszam. Taki zróbmy sobie prezent dla mamy.
When I was born, she looked right into my eyes and said, "Son, I'm real proud to be your mom. I love you from the bottom of my heart, and the bond we share is here right from the start. Nobody knows us better. Nobody cares for us the same. She's the woman that I can count on. She's my mother, my teacher, my friend. All through life, we've had our highs and our lows. When I get mine, there's only one place I can go. For her advice, help, and inspiration. She's my shining light, my strength to carry on. Nobody knows us better. Nobody cares for us the same. She's the woman that I can count on. She's my mother, my teacher, my friend. I don't know what I would do without her. It's the one place I hope I'll never be. And nobody knows us better. Nobody cares for us the same. She's the woman that I can count on. She's my mother, my teacher, my friend. She's my mother, my teacher, my friend.
Dziękuję. Moja mama, moja nauczycielka i moja przyjaciółka. Dziękuję za dzisiaj. Chciałabym, żebyśmy kiedyś razem ten taniec zatańczyli. Może kiedyś na Piotrkowskiej się uda. Dzięki, do zobaczenia.